I witam Was serdecznie, już jestem. Jutro od rana będę kontynuował, ale powiem Wam ciekawostkę. Kiedyś, parę lat temu, szef serwisu komputerowego mówił, że <clears throat> widział serwer, który jest na taki typ złącza, nie? Ja się tak zastanawiałem wtedy i tak patrzyłem po serwerach, które z serwerów mają takie złącze, co nie? To wszystkie mają serwery takie no, standardowe, jak w PC-tach złącze do zasilania. Natomiast okazuje się, że faktycznie, bo tak myślałem, może szef się pomylił, może coś się, może był UPS w szafie serwerowej i po prostu potraktował to tak pomyłkowo jako serwer, bo te UPS są podobne do serwerów, te, które są do szaf rakowych. Można się łatwo pomylić. Są tak wykonane, że się kojarzą z macierzą po prostu, w której jest 20 parę dysków, jak nie 50, coś koło tego potrafi być. No i natomiast powiem wam, że nie, jednak faktycznie są serwery, które są na takie gniazdo, które mają takie gniazdo jak UPS-y. Wiecie, jakie to są serwery? To są serwery Onyxa. Się nazywa taki serwer Onyx i ma takie kolory przeważnie czarno-fioletowe. No, że po prostu jestem no, bardzo no, zdziwiony. Onyx to nawet świetny jest serwer, tylko to jest te serwery, które można zobaczyć w internecie, to są przeważnie z takich starszych serwerów. Możliwe, że są nowe, ale pierwsze co zobaczymy na Allegro w internecie, to będzie właśnie starsza technologia o bardzo dużym stopniu zaawansowania. Jak na tamte czasy szczególnie. A one są takie mega gigantyczne. Nie angażowałbym się w inną technologię niż ta, z którą cały czas mam styczność. Ale podziwiam serwery Onyxa, są naprawdę świetnie zaawansowane. No dobrze, kochani. Natomiast powiem wam, kochani, że jutro z samego rana startuję, robię to wszystko. No bo już dzisiaj nie będę tu nic robił, po prostu to trzeba na luzie robić, nie? No to tak, to natomiast, kochani, powiem wam, że tak, tu jest kontroler, który będzie sterował tym wiatrakiem, tak jak już mówiłem, będzie po prostu on, tak jak w samochodzie chłodnica, dokładnie na tej samej zasadzie będzie działał. Ustawi się temperaturę i po prostu według temperatury będzie się aktywował, że nawet jak skończę korzystanie z tego komputerka, to powiem wam, kochani, że Będzie, jak będzie temperatura na przykład powyżej 20 stopni w tym boksie, w którym się znajduje komputer, to wtedy będzie ten wentylator wyciągał, aż spadnie do 20 na przykład. Będę jeszcze tak upewniał się, jakie właściwości powinienem ustawić jak na taki boks, w którym się będzie znajdował ten komputer. Bo w boksie mogą być inne właściwości, może 19 stopni, a nie 20. Że dokładnie się jeszcze upewnię, w jakim stopniu ustawić, ale prawdopodobnie będzie to tak koło 19 stopni, nie więcej. No, taka temperatura pokojowa. No. I taką ustawię tu temperaturę i ten czujnik będzie po prostu, no, sprawdzał. No, mam fajną sondę, taki świetny jest ten czujnik, jeszcze takiego nie widziałem. Dzisiaj z samego rana kupiłem go, tak od razu, żeby mieć, no już problem z głowy, żeby nie zapomnieć i nie przeciągać w czasie. No, że jutro rano się tym zajmę, kochani, i będę działał. Powoli będę działał. To już tak można powiedzieć, taka robota jest, można powiedzieć, na dużym luzie. No, bo tylko po prostu włożyć tam 120, podłączyć, włożyć i przykręcić i hej. Tu się podnosi po prostu, cyk. O. No i jak podniosę, to tam włożę i hej. I muzyka gra. Będę musiał tylko oczywiście tu nową taśmę dać z tej strony. No. To jedną taśmę pociągnę z tej strony i tam zabezpieczę z lewej i z prawej. Czy nową też dam, będzie ok. No, że kochani, jutro z samego rana startuję z robotą. No. No dobra. Hejka, siema, pa.